W pierwszą niedzielę października już tradycyjnie gromadzimy się tutaj przy Sanktuarium Najświętszego Sakramentu w Sokółce na uroczystościach związanych z rocznicą wydarzenia eucharystycznego, które trzeba nazywać cudem eucharystycznym. Jest to już kolejna. Licząc od wydarzenia eucharystycznego to 13., natomiast 10. rocznica od momentu przeniesienia cząstki Najświętszego Serca Pana Jezusa tutaj już do naszej świątyni. Rokrocznie gromadzą się u nas rzesze pielgrzymów. Pan Bóg jak zawsze zapewnił nam pogodę, my zatroszczyliśmy się o wszystko inne. Tradycyjnie przepiękny dywan kwiatowy jest ułożony, po nim będzie niesione kustodium z Najświętszą cząstką Serca Pana Jezusa. Wydarzenie bardzo ważne na gruncie tutaj naszej lokalnej społeczności, gdyż zmieniło z całą pewnością oblicze naszego miasta, też i w jakiś sposób naszej społeczności. Myślę, że do tej pory, do momentu tego wydarzenia nasze miasto Sokółka były kojarzone najczęściej ze szlakiem tatarskim, może też z filmem U Pana Boga za piecem, ale od tego momentu, od wydarzenia eucharystycznego zmienił się w ogóle charakter, myślę, naszej miejscowości, ale też i charakter naszego sanktuarium. To gdzieś zaistniało w przestrzeni już całej Polski, a na pewno w przestrzeni całego świata, bo docierają do nas rzesze pielgrzymów już nie tylko z Polski, ale też i z zagranicy. Tak też działo się, dzieje się teraz w tym też sezonie pielgrzymkowym. W tym roku, tak jak obliczyliśmy, odwiedziło nasze sanktuarium, myślę tak lekko licząc, kilkanaście tysięcy pielgrzymów. Trzeba byłoby nawet doliczyć do ponad 20 tysięcy, jeżeli weźmiemy pod uwagę również te wszystkie grupy, które może się nie zarejestrowały, które może w tej przestrzeni wiadomości o pielgrzymkach nie zaistniały. W każdym razie cieszymy się z obecności wszystkich.
Wydarzenie eucharystyczne, Dzień Eucharystii jest dla nas takim bardzo ważnym dniem w powiecie sokólskim. On pokazuje też, że nasz, no tak naprawdę Bóg się tu ukazał, tu u nas w tej cząstce, ale jesteśmy wyjątkowym miejscem. Właśnie powiat sokólski, miasto Sokółka jest wyjątkowym miejscem, chociażby przez to wydarzenie eucharystyczne. Dziękuję księdzu proboszczowi za przygotowanie tej cudownej po prostu uroczystości, księdzu Michałowi, wszystkim parafianom parafii świętego Antoniego.
Dzisiejsza uroczystość Kolejna już rocznicowa. Będzie tej uroczystości przewodniczył i liturgii będzie przewodniczył Jego Ekscelencja ksiądz arcybiskup Józef Guzdek, metropolita białostocki. Oczywiście będą profesorowie seminarium, pracownicy kurii metropolitalnej, będzie seminarium duchowne, będą liczne, liczne osoby też świeckie, przedstawiciele władz państwowych, lokalnych, wszyscy, którzy zechcieli być, którzy odpowiedzieli na nasze zaproszenie, mam nadzieję, że będą dzisiaj w tych uroczystościach brali udział. Cieszymy się, że możemy po raz kolejny świętować tą wielką uroczystość, dziękować dobremu Bogu za ten wielki dar obecności Pana Jezusa w tej cząstce Najświętszego Sakramentu. Dla nas jest to szczególny dar, wielka łaska, a więc dbając o kult Najświętszego Sakramentu chcemy, aby również i inni zachwycili się Panem Jezusem, aby wpisywał się Pan Jezus w tą naszą codzienność poprzez codzienne uczestnictwo we mszy świętej, poprzez częstą komunię świętą, poprzez wszystkie te wydarzenia, które wpływają na nasze życie chrześcijańskie i religijne.